Dobra, to startujemy. 5 czołgów, 3 setki i 3 90. Dobra. Jeżeli mnie słychać, no to robimy tak. To jest nie najlepsza mapa pod taki line-up jak mamy, ale damy radę. Proponuję zielone pole. Z takim wyjątkiem, że wy w czwórkę jedziecie zielonym, a ja pojadę sam tutaj. Zobaczę, co jedzie środkiem. I po prostu wy pojedziecie na zielone. Te jedynki jadą za wami, wjedziecie na kapa. Wiem, że to się wydaje teraz tak, że o hop siup, ale no mówię, jedziecie tędy, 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 tędy. W czwórkę, 90 za setką i ktośkiem. Te jedynki za nimi, żeby nie zginąć. Ja jadę środkiem, zobaczymy, co przyjedzie. Jeżeli mi się uda zaświecić. Mam kawę. Kole znaczy, więc powinienem zaświecić. Optyka także jest. Proste, chyba proste. Jeżeli będą czołgi, to czekajcie, flankuję je i zginą. Nie pakujcie się na 5 czołgów, jak zobaczycie 5. Ale nie powinno być, bo mają idealny line-up pod miasto, więc... Znaczy, no idealny to nie, ale pod miasto.
Tylko setka jest z drugiej strony jeszcze.
Dobra, nic nie widzę. To jest dziwne. Ostrożnie, ostrożnie. Jest 90. Dostała pestkę. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Są tutaj, tu jest więcej czołgów. Tu są dwa czołgi i trzy. Dobra, dobra, dobra. Jedziecie do przodu, jedziecie do przodu. I wystrzelacie ich od boku. Come on, come on, come on. Te jedynki. Dobra, dobra, dobra. Strzelają do mnie. No i dobra, jedziecie na kapa. Jak na nie macie ostrzału, to na kapa. Ja osłaniam kapa. Są w mieście, są w mieście, dobra. Są w mieście. Wracają, wiecie? Wracają. Więc come on.
Ile miał HP ten IS-3?
Nie wiem. Dobra, jadą do was. O, jak Raging wjechał. No, trzy setki.
700.
Zagubione. Kapujcie, kapujcie, oni wjadą. Raging zginie prawdopodobnie. Ale no po prostu... Ej, te jedynki kapują, tak? Te jedynki kapują, mam nadzieję.
Tak.
Pamiętajcie o tym, że cztery czołgi kapują, więc jeżeli was jest ilu? Trzech? Czterech na kapie teraz, to jeden może wyjechać z kapa i zablokować czołgi.
4.
Bo tylko trzy mogą kapować bazę. Maksymalnie, to jest taki limit. Dobra, ja flankuję już.
Dlatego wyjechałem. Wyjechałem i odwracałem uwagę.
No dobra, no to o to chodzi.
Fokus, fokus, ogryzka. Dobra, win. Tak w ogóle to wiecie, dlaczego tak bitwa trwała długo? Bitwa trwała tyle, ponieważ jak zabije się jakiś czołg, a jest koniec czasu, to przedłuża się o kolejne 5 sekund. Taka krótka informacja. Dobra. Dobra. Wszyscy ready? Go. Widzę, że tutaj większość na 5 czołgów gra. Na razie te TDki były najgorsze na Mainzach. Dobra. ISy 3, no damy radę, no. Dwie 90 jadą na środek, T1 jedzie tędy, tędy, tędy. Wjeżdża tutaj na górkę, stoi, świeci, potem jedzie dalej. Niech to będzie Ronin. Adrianos niech jedzie tutaj, na dół gdzieś. A my sobie pojedziemy po prostu tędy. Trójkę. I tutaj pojedziesz dołem do przodu po prostu. Zobaczyć, czy tutaj coś jedzie. I teraz tak, jeżeli będą wszystkie czołgi u nas, na prawej stronie, 90 z T1 jadą na kapa. Nie gincie tymi T1. A taka uwaga jeszcze kolejna. Ktosiek, setka, Maciej. Zawsze jeździcie górą, nie dołem. Co dalej? No chyba tyle. Póki co.
Półka lepiej.
Dobra, zaświeć tutaj co jest. Raging. Lub Orlik. Dobra, Ktosiek, ty jedź na górę, Maciej, ty dół trzymaj. Maciej, trzymaj dół. Dobra, to będzie kampa. To będzie kampa. Więc robimy tak. Chodź do mnie tutaj. 3-9. Maciej, ty nie wyjeżdżaj, bo się zaświecisz i dostaniesz za 400. Ty nie wyjeżdżaj. Jedziemy pod kamień, Ktosiek. Jedziemy pod kamień, zobaczymy, czy coś jest na dole. Jeżeli nic nie będzie, to zrobimy taki inny myk. Dobra, ładna peska za darmo. Tutaj trzyma się tych zjazdów, bo możemy uciec na dół, pamiętaj. Pod 90. Dobra, są tutaj czołgi. Dobra, 90. Uważajcie, celują do was.
Są tu trzy czołgi, świetnie. Dobra. Setka. Ej, od czego ja dostaję? Z kapa. O, dobra. Schowaj się ktoś, schowaj się. Setka do przodu, setka do przodu, setkę do przodu. Maciej. Flanka. 90. Teraz robicie taki ruch, że jedziecie po ten czołg. Po ten czołg, szybko. Oba. Obie. Po te 69. Żebym mógł zjechać w dół. Ktośek, nie wychylaj się. Maciej, dobijasz ISA 3, który ma 900 HP. Dobra, tego też może być. Dobra, celują teraz, obrócili się, wyjeżdżamy, Ktosiek.
Ładuję 5.
ISA 3 kończymy. Dobra. Szybko, szybko, 90, come on, co wy robicie tam?
Przeładowuję.
Macieja pazią, dobra. Ktosiek, cofnij się, bo zginiesz. Tak w ogóle to jeden z nas zginie. Wiesz co, weź zgiń, bo ja zabiję go potem. Bo ja mam pestki już. A i tak ktoś z nas zginie chyba. Dobra, przeżyłeś, świetnie. A to super.
Strzelił.
Super. Dzięki. O, no. No, kur. Dobra, wycofujmy się, wycofajmy się, wycofajmy się. Cofka, cofka, cofka. Jak dasz radę, to w dół, a jak nie, to za kamień. 90 do przodu. To jedynka na kapa. Te jedynki na kapa, 90 też na kapa. Ja jadę w dół. Ktoś się uciekaj, jak możesz. O, dobra, strzelił, dawaj, dajesz go. Kurna, nie pomogę ci niestety. Słuchajcie, te jedynkami szybciej reagujcie, co nie? Nie bójcie się.
Spokojnie, ja reaguję wcześniej.
A ja się topię. <laughs> A nie, żyję. Jedzie i trzy do mnie chyba. Na kapa, na kapa. Ale 90 musicie szybciej reagować, naprawdę, bo my tutaj dostawaliśmy ostre lanie. Dobrze, Maciek wyjechał, bardzo ładna robota. Potem my wyjechaliśmy, ale no mówię, przygotujcie się, bo zaraz wyjedziemy jeszcze tutaj. Albo dołem. No i dobrze. Koniec. Mieli dobry taki kamperyski line-up, ale daliśmy radę.